Kochani, kolejny odcinek, tym razem właśnie o pasterzu, o obfitości, o tym wszystkim, co nam daje sam Jezus, ale na początek łyknijmy się małe co nieco. Niedziela Boża i nasza, Niedziela Dobrego Pasterza, kochani, witam was serdecznie. On jest dobrym pasterzem, Jezus jest dobrym pasterzem i zna owce swoje, a one go znają. Kochani, i to Jezus właśnie powiedział do mnie, pójdź za mną. I to Jezus spowodował, że mi się życie przewróciło do góry nogami. I to Jezus spowodował, że moje życie stało się życiem w obfitości. Dlatego, że dzisiejsze słowo mówi o tym, że On przyszedł po to, aby Jego owce miały życie w obfitości. Jezus nie przyszedł po to, żeby twoje życie było szaro, bure, ciemne. On nie przyszedł po to, żeby twoje życie było bez koloru, ale właśnie, żeby było obfite. I ja rozumiem, że obfitość to jest smak. To znaczy życie ma smak. Ten smak jest różny przez cały czas, ale on jest. Czasami po prostu spotykacie coś słodkiego w życiu, czasami coś kwaśnego, coś gorzkiego, ale ten smak ciągle jest. I myślę, że to jest to. To jest obfitość, że Bóg po prostu ciągle daje, że On ciągle jest. Niezależnie od tego, że trafiają na nas i łatwe doświadczenie, i trudniejsze. I czasami się zmagamy, a czasami doświadczamy po prostu niesamowitego błogosławieństwa. Czasami ktoś po prostu zadaje nam jakiś po prostu ból i razem to przychodzimy z Chrystusem. Czasami jest jakiś sukces, wdzięczność. No życie w obfitości, do tego nas zaprasza Pan. Tylko że słuchajcie, bardzo ważna, bardzo ważna jest sprawa, żeby słyszeć głos pasterza. To znaczy, że on jest pasterzem, który idzie, a owce idą za nim wtedy, kiedy potrafią rozpoznawać jego głos, kiedy słyszą. I to jest właśnie ta kwestia. Moja siostrzenica jest wspaniała, ma 3 miesiące, Amelka, moja kochana. I słuchajcie, jest tak, że no Amelka najlepiej zna głos swojej mamy, czyli mojej siostry. Najlepiej rozpoznaje ten głos. Dlaczego? No bo z nią najczęściej przebywa, bo 9 miesięcy była pod jej sercem, bo teraz 3 miesiące, no ciągle po prostu tam przebywa, czy na jej rękach, czy po prostu jest przy niej i najlepiej rozpoznaje ten głos. I do wujka jak idzie na ręce, no to wiecie, to czasami sobie popłacze, a później mamusia bierze na ręce, to jakoś tak po prostu spokojniejsza się robi. Czemu? Bo ten głos mojej siostry, czyli swojej mamy, jest lepiej przez nią rozpoznawalny. Skąd to się bierze? Z przebywania, po prostu znają bardziej. I podobnie jest z naszym Panem, czyli Jezusem, podobnie jest z dobrym pasterzem, że jeżeli my nie przebywamy z Nim, ale robimy po prostu inne rzeczy i nie ma tego czasu, to my nie będziemy rozpoznawać Jego głosu. My będziemy rozpoznawać nasze własne myśli, my będziemy rozpoznawać głos tego świata, głos mediów, głos sąsiada, inne głosy, ale nie będziemy rozpoznawali głosu pasterza. A do tego nas właśnie niesamowicie Jezus zaprasza. Przebywaj ze mną, bądź ze mną. Jezus zaprasza nas na zielone pastwiska, gdzie możesz odpocząć, gdzie On orzeźwia twoją duszę, gdzie chociażbyś przechodził przez ciemną dolinę. A co to dzisiaj jest? Dzisiaj jest ciemna dolina, to zła się nie ulękniesz. Dlaczego? Bo Pan jest z tobą. To jest dobry pasterz. I pasterz zaprasza nas do relacji. Kochani, więc dzisiaj po prostu w tej jednej dawce podwójny łyczek kawy i teraz zapraszam Was do wspólnej takiej modlitwy o to, żebyśmy potrafili rozpoznawać głos pasterza. Więc kochani, poprośmy o to. Panie Jezu, przepraszamy Cię, że nie słuchamy Twojego głosu. Przepraszamy Cię, że mało z Tobą przebywamy i wołamy, daj nam łaskę. Daj nam, Panie Jezu, łaskę, żebyśmy potrafili wybierać Ciebie, wybierać czas z Tobą, wybierać siedzenie przed Tobą. Daj nam, Panie, tą łaskę, żebyśmy zwyciężali, bo Ty jesteś dobrym pasterzem, a my chcemy poznawać Twój głos. Prosimy Cię, Panie. On jest z nami. Błogosławię Wam. Kochani, spotkajmy się dzisiaj ze Słowem Pana. Przebywajmy po prostu z Nim. To może być nawet cisza, ale bądźmy z Nim. Bądźmy z dobrym pasterzem. Pozdrawiam Was serdecznie.